Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie wszystkich moich widzów z wszystkich pięciu kanałów na YouTubie. Proszę Państwa, zwracam się dlatego do wszystkich. Staram się poinformować jak najwięcej osób o programie, który, myślę, zaciekawi wszystkich. Niezależnie od tego, który z moich kanałów albo które z moich kanałów Państwo odwiedzacie regularnie. Proszę Państwa, zapraszam na spotkanie w Parlamencie Europejskim z autorką książki, która na pewno będzie dla Państwa pasjonującą lekturą, kiedy wreszcie ukaże się po polsku. Autorką jest Aleksandra Henrion-Caude. Myślę, że wielu z Państwa już zna i podziwia tą kobietę, która tak naprawdę całe swoje życie spędziła w różnego rodzaju laboratoriach, w tym 25 lat swojej pracy badawczej jako lekarz poświęciła różnego rodzaju terapiom z takimi nowymi biotechnologiami typu mRNA albo RNA. Ona głównie pracowała w szpitalach pediatrycznych, starając się znaleźć leki i metody diagnostyczne na takie bardzo rzadkie genetyczne schorzenia dziecięce. Na coś w rodzaju takich mutacji genetycznych, które potem przesądzały bądź o życiu, bądź o trwałym kalectwie czy trwałej niezdolności do życia tych jej malutkich pacjentów. Bardzo niewiele jest osób na świecie, które mają porównywalne z nią doświadczenie, jeżeli chodzi właśnie o terapie medyczne przy użyciu RNA. Dlatego ona od samego początku bardzo oprotestowywała coś, co dla niej było absolutną lekkomyślnością w stosowaniu tego typu zabiegów biomedycznych, bo ona się absolutnie nie zgadza z tym, że to była terapia, dlatego że terapia w założeniu ma leczyć, a tutaj absolutnie nie mieliśmy żadnego benefisu właśnie leczniczego. Więc minęły 2 lata od momentu, kiedy prawie 70% mieszkańców globu przyjęło te eksperymentalne preparaty i ona postanowiła przybliżyć nam tą swoją tematykę ekspercko, acz bardzo przystępnie, opisując, co tak naprawdę się stało, co przyjęliśmy do naszych organizmów, jakie mogą być tego skutki i jaka jest nadzieja, że zostaną opracowane w miarę szybko takie procedury leczące, które pomogą nam wszystkim, zarówno w konfrontacji z przyszłymi wirusami typu koronawirusami, jak i pomogą przede wszystkim tym, którym te eksperymenty nie wyszły na zdrowie. Książka wyszła miesiąc temu, 8 marca. Po miesiącu była absolutnym hitem w krajach francuskojęzycznych, dlatego że sprzedano 100 tysięcy egzemplarzy. Nakład się po prostu wyczerpał. Tak naprawdę no, opowiadanie o mRNA pobiło biografię czy autobiografię księcia Harry'ego. W tej chwili już książę Harry ponownie wyszedł na prowadzenie, ale jak mówię, ktokolwiek dowiaduje się, że tego typu bardzo przystępne wyjaśnienie tych najnowszych technologii biomedycznych istnieje, natychmiast biegnie i kupuje. Dobra nowina jest taka, że takie jest zapotrzebowanie na tą wiedzę, że wydawca jest w trakcie tłumaczenia tej książki na różne języki. Ja zapytałam wydawcę, czy możemy liczyć szybko na polską wersję. Nadal czekam na odpowiedź, ale liczę, że tak. Ale jeżeli chcecie Państwo skorzystać z tej eksperckiej wiedzy wcześniej, no to wobec tego zapraszam. I już Państwu pokazuję, gdzie będzie można to znaleźć.
Ponieważ ostatnio zdarzyło mi się parę takich kar czy banów na YouTubie, ponieważ mój ostatni film na temat tego, kto stoi za owadzim biznesem, nie tylko został wyrzucony z YouTube'a, ale również no, były kłopoty najpierw, żeby go wgrać na Rumble'a, a potem, żeby go na tym Rumblu odnaleźć. W związku z tym, proszę Państwa, założyłam kolejny, siódmy kanał, który się nazywa Odysee. To jest kanał francuski, ale macie Państwo polską wersję językową tam, czyli nikt się tam nie zgubi, nikt się tam nie będzie czuł wyobcowany. I proszę Państwa, oba te kanały, to są kanały zbiorcze, na Rumblu i na Odysei mają tą samą nazwę, Ewa Pawela, tak wpisywany i tego typu ikonkę. Dlatego liczę, proszę Państwa, że no będziemy się tam również regularnie spotykać, dlatego że no ja mam taką politykę, że nie warto kręcić filmów, które YouTube akceptowałby w pełni. W związku z tym po prostu tak pomalutku te moje kary będą coraz dłuższe i no jedyna szansa, żeby się spotykać regularnie i sobie gawędzić o problemach współczesności i codzienności, to będą właśnie docelowo spotkania na Rumblu i na Odysei. Tymczasem, proszę Państwa, to wszystko. Do zobaczenia niebawem na tych dwóch póki co niezależnych kanałach. Odsłaniając oczywiście tajniki tych eksperymentów medycznych, z którymi mieliśmy do czynienia, niektórzy mają nadal do czynienia, ale proszę Państwa, to co jest najistotniejsze w tej historii i dlatego zależy mi na tym naszym powtórnym spotkaniu wokół tej książki. Ta technologia w tej chwili stała się no, sztandarową technologią, na której tak zwana Big Pharma, czyli koncerny farmaceutyczne, liczą, że będą na nas zarabiać do roku 2030. I doktor Aleksandra Henrion-Caude dlatego właśnie napisała tą książkę, nie tylko po to, żeby podsumować sytuację już zaistniałą, ale przede wszystkim po to, żeby przestrzec przed tym, co nas jeszcze w tej sprawie może czekać.